Dzień dobry. Witam Was w ten piękny poniedziałkowy poranek. Jest godzina siedemnasta. Tak, tak, poranek, godzina siedemnasta. Przed nami cel naszej podróży. Wzgórze Maślickie. Wyższe wzniesienie we Wrocławiu. sto pięćdziesiąt siedem przecinek cztery metra. Ha, po, poczytałem, to wiem. A mówię poranek, ponieważ dzisiaj rano skończyłem nocki w pracy. I co? Spacerek, trzeba się dotlenić, poruszać. I może nam się uda sfilmować ładny zachód słońca, chociaż te chmury nie wiadomo, czy pozwolą. A przy odrobinie szczęścia złapiemy kometę, którą widać nad Polską. Zobaczymy. Zobaczymy, co się uda sfilmować, czego się nie uda. No, czego się nie uda, to nie zobaczymy. Ani wy, ani ja. Także, ła. Zapraszam do oglądania. A za nami widać słońce. Jest szansa na nagranie zachodu. Zobaczymy. Nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, czy jakiś grzybek tutaj nie rośnie. Hej, co? Rośnie jeden i drugi cwaniak. Przed nami cel do spacerku. Wychodzimy ponad linię drzew. Zobaczcie, jaki ładny widok się już rysuje. W oddali widać Ślężę. Widzicie? W dole rzeka Odra. I zobaczcie na to. Ładnie? Pięknie. Jestem już na górze. I zobaczcie na to.
A teraz wracam do domu, schodzimy z góry. Żeby nie było. Jestem na górze. Schodzę w dół.
Widzicie go? Tam za drzewami. Łysy, Julek, a czasami mówią też Karolek. W tym miejscu pozdrawiam sąsiada z Dynkowa. A ja wracam na chatę. Jest już zimno, naprawdę. Dzięki, pozdrawiam. Cześć.